Donald Tusk i Platforma Obywatelska wielokrotnie mówili, że nie mają wyjścia, muszą wprowadzić podwyżkę podatku V A T z siedmiu procent w grudniu, a od stycznia ośmiu do dwudziestu trzech na ubranka dla dzieci do pierwszego roku życia oraz buciki dla wszystkich dzieci do rozmiaru trzydzieści osiem. Ale y, mówiąc, że nie chcą, jednak przedłożyli projekt ustawy i za chwilę ona wejdzie w życie, nie dając żadnym rodzinom e, jakichś osłonowych e, rozwiązań, jakichś zwrotów, jakiejkolwiek pomocy. Dlatego Sojusz Lewicy Demokratycznej, tak jak wielokrotnie wcześniej, e, wyręcza z tego obowiązku rząd i przedłożył dziś projekt ustawy do laski marszałkowskiej, która polega na tym, że każdy, kto dokonuje zakupów, oczywiście na podstawie faktury, bo musi to być udokumentowane, może domagać się zwrotu w urzędzie gminy, u wójta, burmistrza, prezydenta, czyli najbliżej swojego miejsca zamieszkania, jednak nie do kwoty wyższej ten zwrot niż pięćset czterdzieści złotych na jedno dziecko w przypadku niemowląt i sto pięćdziesiąt złotych w przypadku bucików dla wszystkich dzieci rocznie. Rozliczenie to może być roczne bądź kwartalne, bo wiadomo, że rodzice mogą szybciej potrzebować tych pieniędzy niż dopiero po okresie roku, a samorządy będą miały zwrot z tego tytułu z budżetu państwa. Więc jeśli prawdą jest to, co mówi Donald Tusk, to te pieniądze, które wpłyną z tytułu podwyżki, e, których rząd nie chce tak naprawdę od tych dzieci, będą mogły być przekazane samorządom, aby samorządy wypłaciły wszystkim tym, którzy taki wniosek złożą. Zakładam, że te wnioski będą składali tak naprawdę ci, którzy tych pieniędzy naprawdę potrzebują i dla których kwota stu pięćdziesięciu złotych różnicy w podatku jest kwotą istotną i ważną i to jest szansa zakupu kolejnej pary bucików dla, dla rodziny, dla dzieci.